Witam na wirtualnych ligach. Jeśli chodzi o ligi niemiecką i francuską, zostały już tylko dwie kolejki do połowy sezonu. W Anglii, Italii i Hiszpanii poczekamy na to nieco dłużej, a dzisiaj zaczniemy właśnie na Półwyspie Iberyjskim od starcia Realu Sociedad z FC Barceloną. Te dwie drużyny to ścisła czołówka ligi. Baskowie plasują się na najniższym stopniu podium, Duma Katalonii tuż za nimi. Gospodarze już w pierwszej akcji przetestowali Ter Stegena, Niemiec dobrze się spisał sam na sam z Sadikiem. Na pierwsze słowo gości także nie trzeba było długo czekać. W stronę bramki mknie Robert Lewandowski. Polak pod linią końcową wycofał do Gundogana, ten obsłużył Rafinie i Brazylijczyk otwiera wynik. Najskuteczniejszy zawodnik Dumy Katalonii strzela swojego 13. gola w sezonie. Po chwili Gundogan mógł dołożyć gola do asysty, ale ten strzał zdecydowanie mu nie wyszedł. Przewaga FC Barcelony była doskonale widoczna. Oto kolejna okazja i tym razem Remiro instynktowną interwencją uratował Basków przed stratą drugiej bramki. W 37 minucie wreszcie dała się zaskoczyć obrona Dumy Katalonii. Kubo uwolnił się rywalom i miał przed sobą tylko bramkarza. Fani oczami wyobraźni widzieli już piłkę w siatce, ale znów górą był Ter Stegen. Japończyk idealnie znalazł się przy rzucie rożnym kilkadziesiąt sekund później. Ponownie nie udało mu się trafić. Bramka do szatni mogłaby odmienić losy meczu, a tak goście zachowali przewagę zarówno boiskową, jak i mentalną. Robert Lewandowski w 59 minucie zademonstrował, jak należy sobie radzić oko w oko z bramkarzem. Polak podwyższa prowadzenie, wygranej nic już Barcelonie nie powinno odebrać. A może jednak, bo zaraz po wznowieniu gry postanowiła ułatwić Baskom zadanie. Frenkie de Jong ogląda czerwoną kartkę. Nie od razu, ale w końcu Real Sociedad stanął przed szansą. Andre Silva minął obronę, Ter Stegen go zatrzymał, Tierney opanował futbolówkę, ale golkiper wyjaśnił sytuację. Gospodarze razili nieskutecznością, przewagi liczebnej też nie umieli wykorzystać. Na koniec to Lewandowski był blisko swojej drugiej bramki. Duma Katalonii górą, dzięki temu szybko wraca na podium. Sevilla znów potyka się wtedy, kiedy nie powinna. Drużyna z Andaluzji tym razem zremisowała z Las Palmas i ponownie nie pomogła jej gra w przewadze. Real Betis natomiast pewnie wygrał na Mestalla. Valencia po śmiałych podrygach teraz nie wygląda najlepiej. Antoine Griezmann z hat-trickiem przeciwko Osasunie. Moreno znów bohaterem Villarrealu, tym razem rzutem na taśmę zapewnił wygraną z Cadiz. Almeria zagrała z Realem Madryt i jej dobra passa po tym meczu trwa. Choć przegrywała, odrobiła straty, zremisowała 1-1. Punkt wprawdzie jest, ale przewaga topnieje, bo Athletic Bilbao pewnie pokonał Getafe. W meczu na dnie Mallorca lepsza od Granady. Rayo w końcówce wyciągnęło punkty Deportivo Alaves. Girona z Celtą bezbramkowo zremisowały. Duma Katalonii znów na podium ze stratą jednego punktu do Athleticu Bilbao. Almeria ucieka Baskom na 4 oczka. Za plecy czołówki wskoczył Betis, Valencia się od niej oddaliła, Mallorca wyskoczyła spod kreski i wpędziła w małe kłopoty Deportivo Alaves. Mówiłem, że w czołówce najlepszych snajperów brak kogokolwiek z Atletico? No to proszę, zjawił się Antoine Griezmann, ale zniknął Rodrygo z Realu Madryt. Więcej goli niż najskuteczniejszy zawodnik królewskich mają chociażby przedstawiciele Getafe i Majorki.
Zmieniamy półwysep, czas na derby della Capitale, Roma kontra Lazio. Położenie drużyn ze stolicy Włoch zgoła odmienne, punktów bardziej potrzebują dzisiejsi gospodarze. Od razu ruszyli do ataku, nie kalkulowali, po 10 minutach Provedel był zmuszony do wysiłku po mocnym strzale Paredesa. Giallorossi nie poszli jednak za ciosem, dużo było gry w środku pola i wreszcie po ponad pół godziny w podobny sposób Rui Patricio powstrzymał Immobile. Koniec pierwszej połowy zdecydowanie należał do Lazio, to oni pod koniec mogli otworzyć wynik, ale Luis Alberto uderzył zbyt lekko, mimo znikomej odległości przegrał z bramkarzem. Po rzucie rożnym próbował jeszcze Zaccagni, jednak dobra dyspozycja Portugalczyka między słupkami sprawiła, że do przerwy mieliśmy bezbramkowy remis. Te niewykorzystane sytuacje zemściły się na początku drugiej odsłony. Romelu Lukaku przebojowo załatwił formację obronną Biancocelestich i prostym strzałem trafił do siatki. Roma prowadzi 1-0 w derbach Rzymu. Lukaku wreszcie strzela bramkę. Jeśli do dyspozycji Patricio dojdzie dobra organizacja w obronie, zwycięstwo uda się na pewno utrzymać. Niestety defensorzy wciąż liczą na ostatnią deskę ratunku. Póki co na szczęście strzał był nieudany. Po chwili próbę Zaccagniego Patricio strącił na boczną siatkę, ale chwilę potem Włoch się poprawił. Obrońcy zostawili mu za dużo swobody, a ten podręcznikowo zszedł do środka i oddał idealny strzał. Lazio ledwo co wróciło do gry, a już poszło za ciosem. Dogranie Kamady na gola zamienia Felipe Anderson. Szybki zwrot akcji i z 1-0 robi się 1-2. Mogło być jeszcze gorzej, ale tego dnia piłka ewidentnie nie słuchała Immobile. Rui Patricio z kolejną ważną interwencją. To wręcz niesamowite, ile razy doświadczony Portugalczyk nawet nie dzisiaj, a w całym sezonie ratował skórę Giallorossich, lecz jego trud niweczy postawa reszty drużyny. Co prawda Dybala w ostatniej akcji mógł wyszarpać remis, lecz fakt jest faktem. Romę spotkała kolejna porażka, tym razem jeszcze bardziej bolesna, bo z lokalnym rywalem. Oczywiście w tej kolejce mieliśmy też mecz na szczycie. Niestety niezbyt żywiołowy, ale tak jak w Neapolu liczono. Przełamał się Osimhen i tym samym zapewnił zwycięstwo. Wygrał Juventus, co prawda Salernitana z początku zaskoczyła starą damę, ta jednak później doszła do słowa. Z kolei Milan z Genoą nawet nie dyskutował, jeszcze przed przerwą wszystko było jasne. Dobrze poradziły sobie też drużyny z nieco dalszych miejsc. Fiorentina wygrała 2-0 z Torino, Lecce także dwiema bramkami z Monzą. Identyczny wynik padł w meczu Hellasu Verona z Atalantą. Wyłamało się tylko Udinese, które na własnym terenie przyjęło trójkę od Empoli. Szokujący jest aż taki rozmiar zwycięstwa Cagliari z Sassuolo. Niesmak narasta w Bolonii, stamtąd 3 punkty wywiozło Frosinone. Beniaminek nadal w strefie spadkowej, ale już nie w tak beznadziejnej sytuacji. Po ważnej wygranej Empoli to Hellas i Bolonia muszą się obawiać ataków zza pleców. Milan dalej piąty, ale tylko bilansem bramkowym przegrywa z lokalnym rywalem. Napoli z punktem przewagi nad Lazio i Juventusem. Być może już w następnej kolejce cała czołówka klasyfikacji strzelców przebije pierwszą dziesiątkę. Osimhen już zbliża się do dwudziestki.
Leo goni Zapatę. Z pewnością jedni i drudzy śnią nawet o mistrzostwie, ale realnie wydaje się, że powalczą ze sobą o Ligę Mistrzów bądź podium. Borussia Dortmund-Wolfsburg to hit 15. kolejki Bundesligi. Do konkretów od razu przeszli gospodarze, przez lukę między obrońcami piłka dotarła do Bensebainiego, ale jego próba nie była udana. To już 15. minuta, wybitą futbolówkę przed polem karnym zgarnął Reus, obrał pozycję, również oddał potężny strzał, ale Casteels znowu był na posterunku. W 25. minucie wreszcie mamy akcję Wolfsburga. Wind rozpędził się w środku boiska, zostawił w tyle obrońców, Kobel dobrym wyjściem pokrzyżował mu plany, a Schlotterbeck zgarnął piłkę z nogi dobijającego. Wind po chwili próbował się poprawić, lecz z dystansu także mu się nie udało. Za trzecim razem również, mimo że wystarczyło tutaj uderzyć bez przyjęcia, by zwieńczyć tę koronkową akcję, nie był pilnowany, a i tak nie dał rady otworzyć wyniku. Przed samą przerwą wracamy pod bramkę gości. Reus chciał wbić gola do szatni, ale Casteels także jest dobrze dysponowany. Zdołał również zatrzymać Niemca po rzucie rożnym. Hity w tej kolejce jak na razie nas nie zawodzą. Okazje są, tutaj czekamy tylko na bramki. Zaraz po zmianie stron okazję mieli goście. Defensorzy Borussii znów zaspali. Kobel nogą zatrzymał Svanberga, a futbolówka szczęśliwie spadła na poprzeczkę. Wolfsburg przejmował inicjatywę. Na 20 minut przed końcem Majer jako kolejny w ich szeregach próbował znaleźć sposób na Kobela, ten jednak należycie wywiązywał się ze swojego zadania. A na kwadrans przed końcem gospodarze załatwili rywala jednym kontratakiem. Malen przebił się prawą stroną i ze spokojem umieścił piłkę w siatce. Potem jednak sprawy potoczyły się dokładnie tak jak przeciwko Stuttgartowi kilka kolejek wcześniej. Już w następnej akcji za sprawą Arnolda wracamy do punktu wyjścia. Borussia cały mecz się opierała, aby ją złamać wystarczyłoby rozluźniła się po objęciu prowadzenia. Gospodarze mieli jeszcze kilka okazji do powrotu na prowadzenie, czy to z akcji, czy po stałym fragmencie. Koniec końców BVB na własne życzenie traci punkty nie pierwszy raz w tym sezonie. W innych meczach za naszą zachodnią granicą naprawdę ciekawie. Oto Dawid Kownacki zapewniający Werderowi triumf nad liderem z Lipska, choć to już nieaktualne, bo o zmianie na fotelu lidera w 90. minucie meczu ze Stuttgartem zadecydował Leroy Sané. Omar Marmoush z dubletem i tym samym Eintracht wraca do top 4. Konsekwentnie punkty zbiera Bayer Leverkusen. Aptekarze chyba marzą, żeby wrócić tam, gdzie byli w pierwszych kolejkach. Słabemu Unionowi pozwolił się przełamać jeszcze słabszy Augsburg. Ostatnie Heidenheim oddało pole Bochum. Hoffenheim w coraz gorszych nastrojach po porażce z Freiburgiem. Punktuje Köln, ale znów na remis. Union wydostał się spod kreski. Bochum tak odjechało, że na razie o nic nie musi się martwić. Ostatnia piątka wyraźnie odstaje. W czołówce ciągłe zmiany, tym razem najważniejszą jest ta na samej górze. Bayern objął prowadzenie w tabeli. RB Lipsk ustąpił po 9 kolejkach. Tutaj opędy długo nikt nie zmieni, ale warto zwrócić uwagę, że wśród 10 najlepszych strzelców Po trzech reprezentuje Borussię Dortmund i Bayern Monachium. Niestety BVB ligi dzięki temu nie zjada, Bayern zaś, jak wiadomo, widzi efekty. Trudno było wybrać mecz do skrótu z Premier League. Ostatecznie padło na Liverpool Nottingham, bo ciekawe, czy rozpędzający się The Reds stawią czoła najmniej przegrywającej drużynie ligi. Gospodarze bardzo szybko rozwiewają wszelkie wątpliwości. 10. minuta, Gakpo strzela po podaniu McAllistera i co za gol Holendra! On jest w wybitnej formie i na każdym kroku to udowadnia. Główny architekt renesansu Liverpoolu w tym sezonie strzela na 1-0. The Reds szybują w górę tabeli. Alisson również przypomniał, co potrafi. Brazylijski bramkarz nie dopuścił do szybkiego wyrównania i w następnej akcji zatrzymał Awoniego. Pół godziny gry za nami i kolejnej bramki szuka Liverpool. Rozgrywają piłkę przed polem karnym, wreszcie dostaje ją Curtis Jones, ale przegrywa z Turnerem. Rzut rożny, dośrodkowanie na piąty metr i Van Dijk głową nieznacznie pudłuje. Strzelił już w tym sezonie Aston Villa, teraz zabrakło naprawdę niewiele. W 38 minucie wreszcie akcja gości. Znów Awoni, bardzo podobna sytuacja do poprzedniej i tak jak wtedy górą bramkarz. Chwilę później w drugą stronę prawym skrzydłem pomknął Salah. Był już nieco zbyt blisko bramkarza i przegrał z nim pojedynek. Aurier prawie wepchnął piłkę do własnej bramki, ale zdążył się wyratować. W drugiej połowie widowisko zrobiło się dość monotonne. Przeskakujemy aż do 72 minuty, kiedy to Gakpo znalazł się w odpowiednim miejscu i ustrzelił dublet. Ależ to jest maszyna w ostatnim czasie. Holender wreszcie daje fanom na Anfield powody do radości. Nikogo innego piłka tak bardzo nie słucha. Luis Diaz próbował postawić kropkę nad i, ale Turner bronił. Nottingham ponosi drugą porażkę w sezonie, a Liverpool triumfuje po raz piąty. Sytuacja w tabeli coraz lepsza. Kto myślał, że Man United na podium poczuje się jak u siebie, tego rozczaruje. Po thrillerze z Nottingham teraz przyszła przegrana z liderem na własnym boisku. Dublet Sona dał Kogutom wygraną z Burnley. Sheffield w drugim meczu z rzędu straciło 5 goli, teraz przynajmniej jednego strzeliło. A oto Brentford, które na Emirates robi z Arsenalem co tylko chce. Tu już trzeba bić na alarm, nie tak miał wyglądać ten sezon. Haaland z kolejnym golem, ale znowu minimalnie lepszy Alvarez. City wbija 3 bramki Fulham. West Ham tylko jedną Crystal Palace, ale niewątpliwie ważną, bo umożliwiającą ucieczkę od outsiderów. Aston Villa tym razem nie strzeliła nawet tej jednej bramki rzutem na taśmę i potknęła się na Bournemouth. Wolverhampton podzielił się punktami z Luton, zaś Enciso w ostatniej chwili dał Mewom triumf z silnym ostatnio Evertonem. Liverpool pierwszy raz w tym sezonie ujrzał górną połowę tabeli. 6 kolejek wstydu pod kreską i ani jednej więcej. Fulham wymazało z głowy marzenia z inauguracji kampanii, bo musi się zacząć martwić o ligowy byt. Ogólnie w dolnej połowie bardzo ciasno. Newcastle i Chelsea wciąż idą jak burza, ale co oczywiste, The Citizens są zdolni do odrobienia takiej straty, jeszcze wiele przed nami.
Zapewne przyczyni się do tego Julian Alvarez, który zakrada się na miejsce lidera klasyfikacji strzelców. Do ścisłej czołówki razem z drzwiami wbił się Cody Gakpo. Forma Holendra wystrzeliła znikąd i daje efekty i jemu, i drużynie. Monaco nie ma łatwo. Po blamażu w Paryżu przyszło stawić czoła Lens z Przemysławem Frankowskim w składzie. Niby na własnym terenie, ale drużynie z księstwa silne drużyny wyjątkowo w tym sezonie nie leżą. Nieważne gdzie. Mimo wszystko to gospodarze pierwsi zaatakowali bramkę przeciwnika, jednak to była tylko burza w szklance wody, nic wielkiego nie udało się wykreować. Po chwili jednak zadrżały i serca fanów, i poprzeczka, którą obił Balogun. Tu już naprawdę było blisko. Lens poważnie ostrzeżone, ale goście, gdy tylko przebili się przez obronę, od razu ustawili wszystko pod siebie. Wahi z bliska zmieścił futbolówkę pod poprzeczką i otworzył wynik spotkania. Monaco jednak będzie musiało odrabiać straty. Pierwszą próbę podjął Vanderson w 32 minucie. Golkiper na raty bronił ten strzał. Po chwili Thomasson spróbował zza pola karnego, Ken należycie się spisał. Ten sam zawodnik ponowił próbę po przerwie, wciąż jednak tylko 1-0. Po godzinie gry Monaco ruszyło z groźną kontrą. Po rajdzie w pole karne Gaławin dostał piłkę przed bramką jak na tacy, ale oddał strzał prosto w trybuny. Okazje dla gospodarzy były, ale za ich niewykorzystanie przyszło należne rozliczenie. W tym starciu według arbiter bramkarz przewinił. Mamy rzut karny dla Lens. Przemysław Frankowski trzeci raz w tym sezonie stawia piłkę na 11 metrze. Do tej pory raz spudłował, raz trafił, a teraz pojedynek także był na jego korzyść. Zaczęliśmy dzisiejszy magazyn od gola Roberta Lewandowskiego. Kończymy na Frankowskim. Polak pieczętuje wygraną zapewniającą Lens miejsce na podium. Lorient już prowadziło z PSG. Zdawało się, że to kolejny przypadek z cyklu PSG na wyjazdach, ale w końcu kosmita wylądował. Kylian Mbappe ustrzelił swojego czwartego hat-tricka w tym sezonie. Francuz gra sobie z ligę na początkującym. Reims i Rennes, dwie rewelacje początku kampanii, podzieliły się punktami. Dzięki temu Nicea po skromnym zwycięstwie z Havrem umocniła się nad nimi. Wygraną z Clermont wymęczył Olympique Lyon. Brest zaliczyło dwubramkowy comeback przeciwko Metz. Montpellier zatrzymało lidera. Toulouse wreszcie w 80. minucie udokumentowała przewagę nad Nantes. Na deser wpadka Lille przeciwko ostatniej drużynie stawki. Dużo skromnych wyników, był bezbramkowy remis, a po tej kolejce przewaga Marsylii na szczycie spadła do 3 punktów. Lille dało się wyprzedzić Lens i Nicei. Strasbourg nieco zbliżył się do towarzyszów w niedoli. Do nich nie zalicza się już Olympique Lyon. Z kolei tylko 6 pierwszych drużyn strzeliło w tym sezonie więcej goli niż Kylian Mbappe. Francuz jeszcze przed połową sezonu dojechał do drugiej dziesiątki. Walka idzie już w zasadzie o drugie miejsce. Szczyt jest poza zasięgiem. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.